To, to miłostki. Dobra. Ciepłą noc polewamy sobie szampan. Piękni młodzi, ucieknijmy z tego miasta. Coraz szybciej ta prywatna autostrada. Łapie mnie, łapie mnie, łapie mnie, łap mnie czule biodra, tak ta melodia wciąż nam gra. Widzę w oczach, jaki masz dziś plan. Ula la la, cały się rozpływasz. Ula la la, czeka jeszcze chwila. Ula la la, daję ci znak, ula la la. Wiem, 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 miłości nie będzie, nie, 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 ale może będzie więcej, wiem, wiem, wiem. Skradłem serce chyba już kolejny raz. Wiem, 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 miłości nie będzie, nie, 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 ale może będzie więcej, wiem, wiem, wiem. Skradłem serce, tak już mam.
Tosiu, wygrałaś płytę. Proszę bardzo. Dla ciebie. Dla ciebie od Julii z podpisem. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. A wy